Celem tego filmiku jest zrobienie takiego spisu treści do całego projektu, czyli de facto do tego, co będziecie mieli szansę oglądać przez najbliższy czas, i będę chciał tutaj poruszyć kilka kwestii, czyli będę chciał po pierwsze powiedzieć o samych założeniach tego projektu, czyli projektu Dzienniki Ketogenika. Po drugie będę chciał z Wami porozmawiać o sposobie, w jaki będę ten projekt realizował, a po trzecie będę również chciał powiedzieć, dlaczego warto to oglądać, czyli jaka nauka z tego wszystkiego płynie dla Was. No i klasycznie będę chciał również podziękować kilku osobom, które niewątpliwie przyczyniły się do mojego sukcesu póki co, jeżeli chodzi o założenia tego przedsięwzięcia. Także zaczynamy i po pierwsze założenia projektu. Odchudzam się na keto, czyli mówiąc wprost, mam na imię Damian, odchudzam się na keto z tego względu, że doszedłem już do takiego momentu w swoim życiu, że trzeba było coś z tym zrobić i na warsztat weszła dieta ketogeniczna i to właśnie o tym będzie ten projekt Dzienniki Ketogenika. Później pojawia mi się intermittent fasting, czyli okresowa głodówka i to też jest moment, który się przeplatać będzie w tym projekcie. Na początku było tak, że robiłem 100% zapotrzebowania kalorycznego, a następnego dnia tylko 25% zapotrzebowania kalorycznego zjadałem i mijały 24 godziny i potem znowu 100%, 25, 100%, 25, a w późniejszym okresie przerzuciłem się na taką głodóweczkę, takie okienko od 2 do 4 godzin i jest to codziennie, tak? Czyli w tym momencie, tak jak to nagrywam, a jest wrzesień, 12 września, przepraszam, 2021, to mogę powiedzieć, że mam takie właśnie okienka, że rano jadam po prostu, mija około 20-22 godzin i znowu jadam i tak dalej, i tak dalej. Nagrywam o tym wszystkim vloga. Tak naprawdę nie wiedziałem nawet, jak to wyjdzie. Nawet tak jak teraz to nagrywam, to nie ma żadnego odcinka opublikowanego. I nagrywam o tym vloga od października 2021, kiedy to zdecydowałem się już, że wchodzę na takie keto, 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 keto. Nie wyszło mi <laughs> strasznie. I przez pierwsze 2 miesiące dlatego właśnie nagrywałem vlogi codziennie, ponieważ myślałem, że w październiku sobie ładnie wejdę na keto i po miesiącu będę mógł dać sobie spokój z codziennymi jakimiś informacjami na temat tego, co się u mnie dzieje, a okazało się, że kiedy skonfrontowałem swoje myślenie na temat tego, czy jestem w ketozie, czy nie, z twardymi danymi, które popłynęły w mojej krwi do glukometru, okazało się, że jednak ten listopad trzeba będzie troszeczkę też popracować w listopadzie nad tym, żeby to keto było lepsze. Także W październiku vlogaski codziennie i w listopadzie vlogaski też codziennie przez 2 miesiące, a później przerzucamy się na tygodniowe podsumowanie. Również myślałem, że jak zacznę nagrywać tego vloga, a kiedy zaczynałem, to ważyłem 150,25 kg, to myślałem, że po półrocznym takim nagrywaniu tych vlogów będę w stanie zacząć publikować, czyli de facto w kwietniu 2021 miałbym zacząć publikować, ale niestety to się nie udało. I dlatego zaczynamy po rocznym moim uczestnictwie w życiu razem z dietą ketogeniczną i mija rok, to po roku zobaczycie, co się działo 1 października 2020, to wy zobaczycie to 1 października 2021. Chcę schudnąć 60 kg. Tak, dokładnie 60 kg. Chcę schudnąć, jak ja to lubię mówić, człowieka. Chcę zejść do 90 kg i obstawiam, że zajmie mi to około 2 lat. Sam etap tego odchudzania zakończę wykładem pod tytułem Jak schudłem 60 kg lub ta moja ulubieńsza wersja Jak schudłem człowieka. I to jest sam etap odchudzania. Za to sam projekt Dzienniki Ketogenika mam zamiar skończyć po okresie co najmniej dwukrotnym trwania samego odchudzania. Czyli jeżeli się okaże, że będę się odchudzał 2,5 roku, to projekt zamknę dopiero po 5 latach. Czyli chcę nie tylko schudnąć, ale potem przez ten sam co najmniej okres odchudzania ugruntowić swoją wagę i upewnić się, że faktycznie było to zrobione dobrze, raz konkretnie. I ten projekt z tego względu właśnie będzie kontynuowany. Wtedy pewnie się przerzucę na jakieś kwartalne podsumowanie, chyba że mi wpadnie jakiś pomysł do głowy, który by się w ramach tych dzienników ketogenika mieścił, to też na pewno będę z radością o tym informował, ale tak jak mówię, tak, najpierw start, odchudzamy się, mam nadzieję, że to zajmie około 2 lat, teraz już chyba raczej szacuję, że 2,5, no to potem tyle samo już na tej wadze będę chciał ją utrzymać i właśnie to będę chciał zakończyć też wykładem, ale zatytułowanym Jak schudłem 60 kg człowieka i nadal utrzymuję wagę. Również chciałem poinformować, że przed rozpoczęciem swojej diety zrobiłem sobie kompleksowe badania krwi, cały lipidogram i tak dalej, i tak dalej. I po 9 miesiącach powtórzyłem te badania i okazuje się, że wyniki miałem o niebo lepsze na keto niż kiedy byłem na węglozie. Także takie są podstawowe założenia projektu, czyli to było po pierwsze. W takim razie pojawia się pytanie po drugie. Co takiego po drugie? Po drugie właśnie Ech, się zawiesiłem. Po drugie, sposób realizacji projektu. Chcę Wam pokazać odchudzanie takim, jakim jest. Bez jakiegoś sztucznego korpooptymizmu, tego, że na pewno będzie super, że jest ekstra i że każdy dzień jest wow i po prostu do przodu, tak? Że bez takiej udawanej świetności, ściemniania, że w ogóle nie ma żadnych problemów, etc.
Nie słyszę feedbacku!
Nie, ja Wam chcę po prostu pokazać tak, jak jest. Jak mam dołki, gorsze momenty, to o tym mówię. Jak jest lepiej, się śmieję, to też o tym mówię. Po prostu pokazuję Wam taką zwykłą, przeciętną codzienność człowieka, który się odchudza wraz z memami. Ta, ta, ta. <laughs> Także nie zgrywam żadnego bohatera, nie strugam się również na jakiegoś wielkiego znawcę diety ketogenicznej, bo nim nie jestem i nie mam takich ambicji do tego, żeby takim człowiekiem być. Jestem po prostu studium przypadku. Mogę powiedzieć sobie, cześć, jestem Damian, schudłem na keto już ponad 27 kg, ale nie chcę stawać się człowiekiem, który będzie swoją karierę kręcił wokół diety ketogenicznej. Nie dlatego, że nie jest to interesujący temat, bo jest to temat niewątpliwie bardzo ciekawy, ale to jest po prostu coś, co mnie nie kręci. Moją istotą tego wszystkiego jest coś, o czym Wam zaraz powiem, czyli po trzecie. A tutaj, tak jak wcześniej mówiłem, chcę Wam pokazywać rzeczywistość taką, jaką ona jest. Chcę być z Wami szczery i dlatego na przykład mam w miarę posprzątane teraz w kuchni. Zazwyczaj tak nie jest i jakoś po prostu przestałem się przejmować tym, żeby pokazywać ludziom sterylnie czysty, piękny świat, niczym ze studio telewizyjnego, bo świat takim nie jest i ja Wam po prostu pokazuję rzeczywistość taką, jaką ona jest. Także mówiąc wprost, były momenty trudne. Czy były momenty trudne? No były momenty trudne i było ich dużo. Był na pewno gorszy moment, efekt plateau, kiedy mnie dopadł, był brak motywacji, było ciężko, brak sił, tutaj wynotowałem żal, smutek, gniew, złość, no i przede wszystkim niecierpliwość.
Kurwa, więcej żalu, kurwa, no! Żałuj!
Niemniej jednak mogę też powiedzieć, że z perspektywy czasu, tak jak patrzę na te chwile, to zdaje się, że przeżywałem je wtedy, kiedy je przeżywałem, znacznie ciężej niż teraz o nich myślę. Także to też jest dla mnie taka lekcja, żeby zdać sobie sprawę, żeby zadać sobie pytanie, czy to jest naprawdę rzeczywiście coś, czym powinienem się przejmować, jeżeli natknę się na kolejny problem. Bo tak jak mówiłem, były momenty gorsze, je przeżywałem, ale tak jak teraz sobie patrzę, to mogę z czystym sumieniem na te wydarzenia sprzed prawie całego roku mogę powiedzieć, że Tak naprawdę chudnę na tej diecie ketogenicznej bez większych problemów, tak? Ale oczywiście kiedy to przeżywałem, to rzeczywiście byłem szczery i nagrywałem te wszystkie kwestie szczerze i sami zresztą po roku zobaczycie, czy faktycznie warto to było przeżywać, czy nie. Bo wiecie, to jest trochę tak jak na przykład z takim efektem plateau. W momencie, w którym jesteście w tym efekcie plateau i robicie, działacie, kombinujecie, utrzymujecie reżim i stoicie w miejscu, no to jest po prostu deprymujące. No ale potem jak już wszystko ruszy do przodu, no to jest radość i tak dalej, i tak dalej. Mówicie sobie pewnie w duchu, no po co się tyle przejmowałem, po co się tyle przejmowałam. No i można rzeczywiście tak powiedzieć, ale w chwili, gdy to się dzieje, to wcale tak często kolorowo nie jest. Za to oprócz tego było mnóstwo radości, było mnóstwo zabawy, śmiechu, różnych szaleństw, mniejszych lub większych, udanych bardziej lub mniej, przepraszam, żartów. I mam nadzieję, że będziecie się dobrze bawić ze mną razem. Ja się dobrze bawiłem, jak kręciłem te vlogaski, także spoczko. Wiem, że przede mną jest jeszcze długa droga i wiem, że będą wzloty i wiem, że będą upadki i wiem, że będzie z górki pod górkę, ale mam nadzieję, że razem dowieziemy to wszystko do końca i na pewno nie ominę tutaj niczego, także możecie się ode mnie spodziewać nadal szczerości, czasami wręcz takiej do bólu. <laughs> I po trzecie, albo tak, jeżeli jesteście fanami Quentina Tarantino, dlaczego warto oglądać tę playlistę? Otóż moją ambicją z kolei jest pokazanie Wam, jak realizować projekt osobisty z wykorzystaniem narzędzi, które zazwyczaj wykorzystywane są przy realizacji projektów komercyjnych. Także będę chciał Was zachęcić i mam nadzieję zainspirować różnego rodzaju metodykami, metodami, które realizacji projektów większych przedsięwzięć, mniejszych przedsięwzięć. Chciałem Wam pokazać różnego rodzaju narzędzia, chciałem Wam pokazać, jak na przykład określony rodzaj mentalności, na przykład myślenie eksperymentalne, wpływa na nasze rezultaty. To jest moja taka największa ambicja związana z tym projektem. To wszystko powinno się, przynajmniej w moim założeniu, dziać w tle. Więc będę Wam pokazywał, jak sobie na przykład organizować dietę ketogeniczną, że można sobie stworzyć bardzo fajny magazynek, że można sobie stworzyć bardzo interesujący, nie wiem jak to nawet nazwać, menu. Można stworzyć swoje własne menu z przepisami, które Wam pomoże lepiej tę dietę realizować. Także jest kilka pomysłów, jest wiele rzeczy, o których mówię, jak wyciągać wnioski, którymi się będę z Wami dzielił, etc. Także to są rzeczy, które będę chciał Wam pokazać.
I również moją ambicją jest tak jakby odczarowanie tego słynnego rozwoju osobistego, tak, żeby gdzieś tam nie kręcić wokół tego za dużego młynu, tylko po prostu pokazać, jak jest takie narzędzie, na przykład ono Wam pomoże w tym i w tym, albo że można zrobić retrospektywę, spojrzeć, wyciągnąć wnioski, poprawić coś i ruszyć z kopeta do przodu. Także ja będę Was chciał zachęcać do tego, żebyście patrzyli na te filmiki, które będę wrzucał, na całokształt tej playlisty, od takiej perspektywy zobaczenia, jak można reagować na zmiany i na swoje własne potrzeby, bo to jest bardzo ważne. Często tak naprawdę my sobie coś narzucamy i robimy coś wbrew sobie i każemy sobie od dzisiaj po prostu rewolucja i zmiany, po prostu zmiany, z dnia na dzień zmiany, zamiast po prostu popychać pewne rzeczy w sposób ewolucyjny do przodu. Także my chcemy tutaj się skupić na tym, jak ta słynna zasada Pareta, czyli to 20%, 80% nam pomaga i skupić się na tych 20%, które powinny dziać się w tle. To całe organizowanie tej diety, to co przeżywamy z tą dietą od strony właśnie przygotowania sobie, zarządzania tą dietą, to powinno być gdzieś w tle, ale powinniśmy być tak skoncentrowani, żeby to 20% naszych inicjatyw związanych właśnie z organizowaniem tej diety przynosiło nam super rezultaty. No i oczywiście tutaj będę też promował, mam nadzieję, że mi to wyjdzie, taką zmianę ewolucyjną. Nie rewolucja, że po prostu z dnia na dzień, ale ewolucja. Ja na początku w październiku też po prostu miałem taki dzień, że okej, dobra, to jest pierwszy dzień na keto, lecimy. Czy z dzisiejszej perspektywy uważam, że tak powinienem zrobić? Odpowiedź brzmi nie. Dlaczego? No to o tym się przekonacie w podsumowaniu tego pierwszego mojego miesiąca na keto. Także nie rewolucja, a ewolucja. Umiejętność reagowania na swoje potrzeby i skupienie się w tym reagowaniu na swoje potrzeby i na te zmiany w taki sposób, aby to gdzieś działo się w tle, czyli mówiąc wprost, żeby dokładać takie działania, które małym kosztem dadzą nam duże efekty. I to jest właśnie coś, co bym Wam chciał pokazać. I dlaczego takie podejście, a nie inne? Ano dlatego, żeby pokazać to, że właśnie poprzez ewolucję, a nie rewolucję, poprzez koncentrację na umiejętności odpowiadania na potrzeby i robienia tego w właściwy sposób, doprowadzamy do sytuacji, że zmiany są trwałe. No i na samym końcu podziękowania. To jest bardzo ważna rzecz, ponieważ mogę szczerze powiedzieć, że nie byłoby mnie tutaj, gdyby nie kilka znakomitości.
I zaczniemy od osoby, od vlogera, który uratował mi moją skórę. Mianowicie lecą podziękowania dla Keto Kucharza. Dlaczego dla Keto Kucharza? Bo Keto Kucharz wymyślił przepis na bułki, dopracowywał ten przepis i to jest przepis, którego używam do dziś. Jest to przepis, który jest kapitalny, te bułki smakują świetnie, nawet lepiej niż takie jakieś bułki ze sklepu, bo te bułki ze sklepu to jest zazwyczaj jakiś puch, a tu mamy do czynienia z pięknym, smacznym, pełnowartościowym posiłkiem, jeżeli chodzi o same bułeczki i żyję na tym. Teraz już nawet jak sobie robię, to powiem Wam szczerze, że robię po 50 sztuk naraz i mam na cały miesiąc. Także pierwsze podziękowania lecą dla Keto Kucharza. Dziękuję Ci ślicznie za ten przepis. Drugie podziękowania lecą dla Mateusza Ostręgi. Mateusz, dziękuję Ci za całokształt Twojej twórczości, tego co robisz, tego, że wypowiadasz się o diecie ketogenicznej, robisz to w konkretny sposób i rzeczywiście bardzo profesjonalny. Cieszy mnie to, że mogłem oglądać Twoje filmiki i to jest na pewno coś, co mi też pomagało za każdym razem, jak gdzieś tam na polskim YouTubie chciałem znaleźć coś konkretnego o diecie ketogenicznej, to się przewijało Twoje nazwisko. Oprócz tego oczywiście przy okazji chciałem podziękować i wszystkim innym vlogerom, którzy w polskim YouTubie klikają i gdzieś tam na tematy diety ketogenicznej się wypowiadają, bo niejednokrotnie miałem właśnie jakieś takie zapytania w stylu jak się mierzyć, kiedy X zrobić, albo kiedy Y i tak dalej, i tak dalej. I niewątpliwie jest kilka osób, które się pojawiają w waszych wyszukiwarkach i na pewno należy ich docenić, chociażby tą łapką w górę. Także tym też osobom chciał podziękować w sumie to jako trzecim, tym wszystkim vlogerom właśnie YouTube'owym. No i po czwarte, chyba najważniejszy vloger, autor wpisów, który pomógł mi w mojej diecie ketogenicznej i dzięki któremu lub dzięki którym ruszyłem ze swoją dietą ketogeniczną do przodu. Także wielkie pozdro dla Ketokocura. Tak jest, wielkie brawa. Dzięki strasznie Rafał, Piotr za to, co robicie. Mega kanał, nie tylko, że jest mnóstwo wiedzy w tym, co wy mówicie, dajecie dużo przykładów, pokazujecie na przykład swoje keto zakupy, ale robicie to w charakterystyczny i bardzo w moim przekonaniu sympatyczny dla was sposób, co sprawia, że materiały są nie tylko interesujące, jeżeli chodzi o samą wiedzę, ale przede wszystkim są po prostu ciekawe. I muszę Wam przyznać, że moje zainteresowanie dietą ketogeniczną wyglądało w ten sposób, że we wrześniu byłem jeszcze na urlopie. Chyba pamiętam, że w sierpień, wrzesień jakoś tak byłem na urlopie w 2020 roku i zadzwoniłem do mojego kolegi, pozdro Michał, żeby się dowiedzieć o diecie, dlatego, bo wiedziałem, że już muszę podjąć jakąś decyzję, muszę zacząć działać. Waga mi pokazała 150,25, no to mówię, kurczę, nie jest dobrze. No i będąc na urlopie zagadałem do mojego kumpla, bo zacząłem sobie po prostu czytać, bo chciałem wrócić na dietę paleo. No i było mnóstwo porównań, dieta paleo, keto i tak dalej. Zadzwoniłem do Michała. Michał mi opowiedział właśnie o ketokocurze i żebym tam zajrzał i że to jest pierwsze źródło informacji. Faktycznie, słuchajcie, przez cały urlop obejrzałem absolutnie wszystkie filmiki z tej playlisty wiedza. Po prostu wieczorami siadałem, odpalałem sobie telefon komórkowy i oglądałem te filmiki. One naprawdę bardzo, ale to bardzo mi pomogły. Tak więc moje serducho leci dla ketokocurów. Dziękuję ślicznie za to, że robicie to, co robicie. Jest dobrze.
Dobrze, dobrze robią. Dobrze, wszystko jest w porządku. Jest git. Pozdrawiam całą Legnicę, dobrych chłopaków i niech się to trzyma, dobry przekaz leci.
I mam nadzieję, że będziecie dalej kontynuować. Ja również jestem zakupowiczem na waszym sklepie i kiedy tylko mogę, to zakupy na podketo.pl robię. Także jak ślecie coś do Łodzi, to jest taki jeden adres, który jest mój. I dzięki śliczne właśnie za całokształt. No i nie byłbym sobą, gdybym jeszcze nie podziękował wszystkim Mirkom i Mirabelkom z Wykopu, ponieważ na tym tagu też siedzę, na tagu keto. I tam rzeczywiście nie dość, że są osoby, które wrzucają permanentnie jakieś zdjęcia swoich obiadków, jakichś posiłków, to jeszcze wrzucają jakieś pytania, radzą i w ogóle cała masa pozytywności stamtąd płynie, także tym, którzy przejawiają tam największą inicjatywę na tym tagu, też również bardzo, ale to bardzo dziękuję. A z zagranicy chciałem podziękować Delaware'owi, Tomasowi Delaware'owi i chociaż nie wiem, czy to usłyszy, czy nie, ale na pewno też chciałem podziękować wszystkim osobom, które się udzielają na subreddicie keto, bo tam też wpadam. Obserwuję, nie jestem aktywny, nie działam, na wykopie trochę bardziej mi się zdarza, ale mimo wszystko jest tam też masa pozytywności i super widzieć ludzi, którzy non-stop na przykład update'ują jakieś swoje zdjęcia, wrzucają tyle schudłem, tyle schudłam, albo czuję się świetnie i tak dalej. To jest na pewno bardzo motywujące. Także Wam wszystkim, których tutaj wymieniłem, tych, których nie wymieniłem, Wam wszystkim chciałem bardzo podziękować i chciałem, żebyście wiedzieli, że macie swój udział w tym, w moim tym sukcesie, póki co sukcesie. I z tego miejsca wielkie dziękuję i ślę Wam wielką moc serduszek.